Cześć, jestem mister MRBlackoman, a to jest już trzeci odcinek naszej serii Mój pikselowy Minecraft. Więc tak, mam nadzieję, że te szumy się poprawiły, bo znowu trochę pogrzebałem. Yy, chyba nadal będzie ta sama głośność, nie wiem, nie sprawdzałem tego jeszcze, ale się zobaczy. Więc tak. W domu zmieniłem niewiele. Tutaj, wiecie, o, porządek. I tutaj dopiero się zaczyna. Dorzuciłem taką małą ozdobę. Tutaj dodałem skrzyneczki. Właśnie. No. Są skrzynki, jest tutaj widok. Mm. Widok jest taki, o, mam to szkło, wiecie jakie to jest, ale jest. Tutaj dodałem łóżko, wszystko i taką małą ozdóbkę. Dobrze, a więc to, co tutaj widzicie, jest dla nas dzisiaj bardzo ważne. A dlaczego? Zapamiętajcie, czterdzieści siedem. Patrz, mój domek jest na wzgórzu z pięknym widokiem. Ale jak tu zejść na dół? I właśnie, to jest odpowiedź. Zamierzam wybudować tunel na sa-, do samego dołu na głębokość czterdzieści siedem, bo liczyłem to. Tak. W tym czasie, gdy będę ja kopał, będę mówił, aby dzisiaj już nie ciąć aż tak dużo. Będę musiał to chyba troszkę przesunąć, bo tak, w tym miejscu powinno być wyjście. A jak widać, w tym miejscu nasz domek się zaczyna. Mój domek. Dobra, więc tak. Raz, dwa, trzy, dwie. Raz, dwa. Dobra, tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Do tego miejsca mamy dziesięć. Hmm, gdzie by to zrobić to przejście? To chyba. O taką przy kominku będzie, chociaż zobaczy się. To potem będą schody, więc wiecie. Jeszcze nie ogarnąłem do końca mojego programu do obróbki filmów i takich innych głupot i do nagrywania, ale się zobaczy. Dobra, to teraz jeszcze pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, no i tam jeszcze głębiej pięć. Okej, trochę światła. A, no i w czasie, gdy tutaj sobie grzebałem, zebrałem trochę węgla. No i no, to już pokazałem, że ulepszyłem domek. Dobrze. Tam się kończy głębokość. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, no. I teraz tak. A nie, nie, nie. To już zostawimy. Chociaż... Dobra, to też. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. czterdzieści siedem odjąć dziewięć to będzie trzydzieści. Kurde. Mm, trzydzieści osiem. Teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Będę liczył sobie po cichu. Ciemno. Zgubiłem rachunek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dwadzieścia. No więc tak, spróbuję dzisiaj mówić trochę bardziej żywiołowo. A no, wcześniej mówiłem tak spokojnie, bo byłem po prostu bardzo zmęczony. Nie narzekaliście na to, więc nie wiem, wspomniałem. Okej. Potem tu będą drabinki, nie? Dobra, dwadzieścia.
Okej, więc spróbujmy. Moim zdaniem jeszcze trochę. I skończy mi się właśnie kilof. Dajcie mi chwilę. Już jestem. Prze-, w tym czasie, gdy robiłem cięcie, minęła nocka akurat. Więc spokojnie mogłem. Przespałem się, zrobiłem trochę. Zrobiłem schody już. No co jest? Wyłaź. Kurde. Dlaczego on nie chce wyjść? Ja tam daleko jestem, nic się nie stało. E, dobra. Prawdopodobnie w tej okolicy też będzie moja kopalnia. E, no, zrobiłem jeszcze te drabinki, schodki. No i to chyba wszystko. No. Wow. Trafiłem. <laughs> Nie spodziewałem się, że się mi się uda. Ale jak widać, obliczenia mnie nie pomyliły za bardzo. Pomyliłem się tylko o jedną kratkę. I tak dobry wynik. Dobra, drabinkę zaraz ustawię. No. A, i tak myślałem na planach, y, plany na przyszłość, nie? To y, z tego co wiem, chociaż nie jestem tego pewny, w tej wersji Minecrafta zwierzęta się nie respawnują, acz się rozmnażają. Więc w bliskiej przyszłości, bardzo bliskiej, założę farmę najprawdopodobniej krów i kurczaków. O świniach może też owiec. O świniach nie myślałem, ponieważ krowa i kurczak dali są mi jednocześnie mięso, a świnia daje tylko mięso, a krowa i kurczak dają jeszcze coś do tego. Hm, nieźle.
Potem przepalę tutaj, żeby było ładnie. Będzie czysty stone, tam wiecie. Okej. Hmm. To jedziemy. Dobra, to było dziwne. Aha. Jakbyście nie wiedzieli, którym się tak zatrzymuje, to shift. Nie? To nie wszędzie znany fakt, tak tylko wspomniałem. Eee, jak? Okej, nie chcę nad tym się zastanawiać. Okej. Tutaj nie wiem, czy będę ustawiał zwykłego, bo to się nie chce jednak robić, wiecie, to długo trwa. Nie? Tylko na, tutaj na samym dole zrobię takie przejście. A tutaj też będzie zwykły stone. Więc tego się pozbędę i zacznę przepalać już. Ups, chyba się pomyliłem. Dobra, to musi zostać. To musi zostać, to musi zostać. Hmm, o. Dobra, to ja już sobie to przepalę. Zapomniałem ustawić ile, czy się, ile czasu już się nagrywa. A co tam? Najwyżej będzie małe cięcie. Chociaż co tam, co odciąć, nie? Dobra, to co jest z boku. Mhm. Więc tak. Tak, właśnie. Nie. Muszę jeszcze tego zabrać. No tak. Dopiero teraz. I jeszcze tutaj obniżenie.
Okej, może trochę już jest. To zgarnę, ale nada się. Wyznaczę już sobie. No. To ja tutaj chwilę poczekam, a zobaczymy się za chwilę. Bym zapomniał, co dodałem. Właśnie, taki mały przerywnik, gdy się kamień przypala. To tutaj jeszcze zrobiłem taki mostek. Oświetliłem trochę teren bardziej. Tu jest taki mostek, przejście, żebym mógł sobie przejść na tamtą górę. To wiecie, prowizoryczny, później się to zrobi ładniej. Może z kobla, albo czegoś takiego. Albo ze Stone Bricksa. Nie, ze Stone Bricksa będzie tam most. Chyba. No widzicie, dla krów, no więc koniec przerywnika. Zaraz zobaczymy się, gdy przetopi się już kamień. Okej, już mam trochę stone'a. Zebrałem trochę drewna przy okazji, nie? On się dalej tam będzie przypalał, a ja tu wykończę trochę. Hm, nie najgorzej. Myślałem, żeby zrobić dywan, ale to dopiero gdy będę miał już farmę owieczek. Hmm. Tak. Hmm. Fajny dźwięk jest tej łopaty, taki. Hmm. Dobra, nie będę się rozchodził nad takimi rzeczami. Okej. Ogarniemy jeszcze trochę przypa. Uuu, noc się robi. Dobra, zdążę. Robię tak po to, żeby nie w tym czasie nocy, zanim się pojawią potworki, ja się kładę spać i chyba skończony. Tak. Później zrobię na dole jeszcze. Ja się kładę spać, żeby one się nie zespawnowały blisko domu. A, no zaraz zejdę na dół, dokończę tam wszystko, postawię jeszcze drzwi. Mam chyba drewno dość. Tak, dobra. Włożyć, wszystko jest, wszystko. Idziemy. Okej, to już można zostawić.
O nie, zrobię sobie takie wejście. Tu właśnie sądziłem, że będzie dywan, ale jak tutaj widzę taki ten... To będzie taka dziura jakby, no. Ale co tam, zobaczy się, prawda? Prawda. Ta na samym górze jakoś nie pasuje. Tak, może między odcinkami pozbędę się tego stafu. Tego syfu się znaczy. Aha. Pasażer na gap. A jak tu zniszczyć tą drabinkę? To dziwne, nie da się jej zniszczyć. Dobra. Uuu, chyba za mało stołu wziąłem. Perfekt. No, to mi się udało. Dobra, teraz zrobię chyba krótkie cięcie. Albo nie, co tam. Teraz krótkie cięcie. Pyk, jestem, dobra. Tutaj już widzicie, dokończyłem to. Wycieraczka taka. <laughs> Dobra. Mm. Nie pomyliłem się? Nie. Wejście, wyjście do domu mister MRBlackomana. O, nadaje się. Wybaczcie to cięcie, ale miałem niespodziewanego gościa. Nie będę was wtajemniczał. Niestety. Tak się ostatnio przyglądałem tam i wiecie, co mi to przypomina? E, chwila, z góry to pokażę. Już. No. To coś przypomina trochę jakby taki krater, krater, nie sądzicie? Tak meteoryt uderzył, puf, i tak zatrzymane tempo trochę. Kiedyś tam w pewną w, blis w bliskiej przyszłości odwiedzimy tamto miejsce. Dobre miejsce wybrałem. Hm. A w drugim odcinku było cięcie, gdy poszedłem po piasek, nie? To yy, Bandicam przestał nagrywać, bo dziesięć minut minęło, no i tak się stało. Yy, kopałem w tamtym miejscu, tak. Lawa. Mm. Później ją zgarniemy i ja już mam nawet na nią pomysł ciekawy. Tylko do tego jeszcze trochę musimy poczekać. Dobra, kopanka. Yy, zejście na dół jest. Ładne widoczki są. Dużo dyń.
Tak trochę tu łyso. Prawdopodobnie do następnego odcinka yy, oczyszczę tamto yy, z tych, wiecie, z gravelu i z dirtu. Zastąpię je clear stone, yy, stone'em, przepraszam. No a tam pewno w tamty, na tamtych górach posadzę drzewa, żeby tutaj mi nie niszczyły widoku. Tu może zrobię fontannę, jak znajdę trochę żelaza. Ale to wam pokażę oczywiście. No więc co? Komentujcie mnie, oceniajcie. Nawet jeśli bardzo wam się spodobało, subskrybujcie mnie. Cześć, pozdrawiam.